Czekaj. Czekaj na mnie, Jezus. Przemyślałaś to. Przemyślałaś to.
Próbowaliśmy już milion razy i ciągle jest to samo.
Tak, tylko pytam się ciebie, czy jesteś pewna, bo jest to decyzja, która dość znacząco wpłynie na nasze życie.
Tak, i nie udawaj teraz, że sam o tym nie myślałeś.
Ale to nie chodzi o to, co ja myślałem, tylko chodzi o to, co ty myślałaś. Zawsze odwracasz kota ogonem.
Okej. Czyli to jest wszystko moja wina, tak? Teraz zgonisz to wszystko na mnie, o to ci chodzi?
Nie! Chodzi o to, że cokolwiek ja nie powiem, albo co ja nie zrobię, to ty to odwrócisz w taki sposób, że to ja wychodzę na debila.
Sam widzisz, że to jest bez sensu. Czasami kłócimy się tak długo, że w ogóle zapominam, o co chodzi. To jest zbyt męczące. Mam wrażenie, że tak wygląda każdy nasz dzień.
Ciekawe, czy jakby były inne czasy, inne miejsce, inne okoliczności, to by nam wyszło.
W jakim sensie?
Nie wiem, czy te wszystkie próby i zaczynanie od nowa, czy to miało jakikolwiek sens. Czy nasz związek nie miał racji bytu przez nasze charaktery? Może przeciągaliśmy nieuniknione. O! Dostawa bazylii.
Tylko tyle zostało.
<laughs> Ale tyle mi było trzeba.
O, ale podziwiam cię, pracujesz dzisiaj jak szalony.
<laughs> Pomyślałem, że im szybciej skończymy, tym szybciej pójdziemy na randkę.
O! Mógłbyś chociaż raz odłożyć rzecz na swoje miejsce.
Cóż, to moja wina?
Nie pilnujesz porządku.
Ja zawsze odstawiam w tym samym miejscu.
Okej, dobra, nieważne.
Okej. A pokroisz cukinię?
Tak, jasne. Ty serwujesz.
Co?
Nic nie powiesz?
No przecież nie poluję na ciebie. Przypadkiem weszło.
Mógłbyś być trochę delikatniejszy albo chociaż przeprosić. Nie grasz z kolegami.
No to jaki jest sens grać z tobą? Dawaj, serwuj.
Piękny piesek.
Barbara Dębowska, mam bardzo ważne pytanie. Czy długo jeszcze?
Łapka. Pytasz już trzeci raz. To jest moja praca, a to jest żywy pacjent.
A to jest twój żywy chłopak, który niedługo umrze z nudy. Ja wiem, jesteś psią behawiorystką i to jest arcyważne, ale ja też mam swoje potrzeby.
Tutaj?
Gdzie masz drugą paczkę?
No przecież ty miałeś wziąć.
Ciągle masz jakiś problem, zostaw mnie.
Czy ja muszę wszystko za ciebie robić?
Moja wina, no tak. Zawsze moja wina.
O co ci znowu chodzi?
Czy ty robisz to specjalnie?
Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Dlaczego ten link mi znowu nie działa?
Ojku, nie podnoś głosu. Już nie jestem odpowiedzialny za to, co się dzieje na twoim komputerze.
To jest bez sensu.
Co jest bez sensu?
Nasz związek jest skazany na porażkę. Nie pomoże żaden magiczny portal ani inna rzeczywistość. Pamiętasz, jak tańczyliśmy razem do naszej ulubionej piosenki?
W tych idiotycznych kostiumach?
<laughs> Byłeś przebrany za jakiegoś kowboja.
To nie był kowboj, to był jakiś kangur?
<laughs> Nie, za kowboja.
Kowboje?
Tak.
No nie wiem. Wyglądałem jak debil.
Ale mi się mega podobało. Byłeś taki kochany.
Wtedy nam się jeszcze chciało. Wtedy było dobrze.
Już wszystko sobie wyjaśniliśmy, nie utrudniaj tego.
Wiem, wiem, ale jeżeli nasz związek miał dla ciebie kiedykolwiek jakieś znaczenie, to otwórz drzwi.